No cześć wszystkim, to ja daliggowski i dzisiaj zagram w Team Fortress dwa Classic jako GigaChad Inżynier. <laughs> Ostatnio dodali właśnie takie coś, taką... Na, na slot melee takie coś, no nawet nie wiem, jak to nazwać, to, takie coś po prostu, ja nie wiem. Dodali to dla Heavy'ego, dodali to dla y, Scouta i chyba jeszcze dla kogoś, ale nie wiem kogo. Ale dzisiaj zagram inżynierem i ogólnie to robi tak, że moje budynki mają pięćdziesiąt procent max zdrowia, moje działko buduje się dwieście siedemdziesiąt pięć procent szybciej i jak ja zadaję damage'a przeciwnikom, to moje działko się ulepsza, tak jakby, dziwacznie działa. I wziąłem dwie najlepsze bronie pod damage, pod D P S, pod po prostu mordowanie przeciwników. Big Iron to jest taki rewolwer, który po prostu bije chory damage, a to potrafi zone-shotować prawie wszystko z tego, co widziałem. Jeszcze tym nie grałem za dużo, ale no to potrafi zone-shotować dużo klas. Oni tyle dodają do tego T F dwa Classic, gdybym ja faktycznie chciał nagrać filmik ze wszystkiego i bo być na bieżąco ze wszystkimi update'ami, które oni wypuszczają, ja bym musiał nagrywać codziennie tego T F dwa Classic. Bym musiał nag... Ja mogę to zrobić. Ja mogę to zrobić, jak się postaram. Chcielibyście <laughs> zobaczyć Daily T F dwa Classic? Nie wiem. Jak na razie to jest jedyna gra, w którą gram tak naprawdę. Jeszcze Elden Ringa zacząłem sobie przechodzić znowu. Ale Elden Ringa raczej nie będę wstawiał, bo ostatnio jak wstawiałem, to nie za bardzo mi się podobało. Ale w wolnym czasie sobie gram. To jest najlepsza gra, w jaką grałem jak nic. Elden Ring. Gra roku dla mnie. Ja chyba bez kitu zmienię ten rewolwer, bo to jest bardzo niecelne. Ja potrzebuję coś, co jest celniejsze. Może Deagle, co? Ja tym jeszcze nie grałem. Zobaczmy, jak Deagle se radzi. To też jest dość niecelny i wolno strzela, ale zobaczymy. To ma chyba taki sam damage jak rewolwer, a nawet gorszy, czekaj. To jest chyba po prostu gorszy rewolwer, tak jak na to patrzę. O, kocham random kryta, jak są po mojej stronie. Nie lubię tego Deagla, on za wolno strzela, a ja nie umiem strzelać. Potrzebuję coś, co strzela szybko i ma dużo naboi. Lugermorph chyba. Albo nie wiem, weźmy... O, Mac. Malicious Mac, zobaczmy. Może to będzie lepsze. Ale to szybko strzela, to chyba będzie lepsze, bo problem z tym Texas Discipline, tą dubeltówą wielką, co ja mam, ja jednym strzałem wystrzeliwuję z dwóch luf naraz, nie? I problem jest taki, że jak ja nie trafię i znowu nie trafię i znowu nie trafię, to zwiększam moje szanse na y, śmierć, więc ja potrzebuję coś na drugi slot, co jest szybkie, co potrafi strzelać i co szybko się przeładowuje i chyba to jest idealna broń. Jak mamy przejść przez ich obronę? Oni mają samych gigaczad inżynierów i heavych. Nie podoba mi się to. Ja nie lubię tej mapy. Może spróbuję wyjść tym wejściem. Nie, oni tutaj też robią jakiś spam rakietami. Ej, dobra, ten mak jest naprawdę dobry. Oni mają za dużo inżynierów. Oni mają samych inżynierów w sumie. Oprócz tam dwóch heavych może. O!
Ej, dobra, jeden strzał z tego plus full auto z mojego maka. To jest, to jest dość potężne combo, ale poczekam na zmianę mapy, bo nie mam za bardzo jak to przetestować tutaj. Ja nie wiem, co ten gościu chciał zrobić. Jak mamy przejść przez tą obronę, ja się pytam. Oni cały czas spamią eksplozjami i działkami. Nie da się. Bardzo zbalansowana mapa na tyle osób, naprawdę. Nie gadaj. Wywaliło serwer w kosmos, dobra. Nie mówcie mi, że znowu będzie wywalać serwery w kosmos, jak próbuję nagrać filmik. No i muszę znowu czekać, aż mapa mi się pobierze. No to widzimy się za trzy dni, widzowie. Dobra, zmieniłem serwer i z jakiegoś powodu moja broń jest Australium. Ja, ch- chyba to jest przez to, że jestem w żółtym teamie? Czy żółty team ma... Ż... Austra... Ja nie wiem, nie wiem, nie będę zadawał pytań, po prostu jestem na y, Forbine, czyli y, każda drużyna ma swój, to jakby turbine. Y, <laughs> są cztery turbiny w jednym. Ja chcę zobaczyć, jak to działa. O mój Boże. O mój Boże, jak to dziwacznie wygląda nienaturalnie. O nie, dobra, idę tutaj. Jezu, czemu oni wszyscy są gigaczadami? Apokalipsa, gigachad inżynierów. No nie gadaj, że... No nie, no nie, no nie, no nie. Nie, no nie, no proszę cię, no. Czemu? Ja chcę nagrać tylko jeden filmik. Dajcie mi przynajmniej to zrobić, no. Dziękuję. I znowu muszę czekać trzydzieści minut, żeby mi się mapa wczytała, ale fajnie, nie? Dobra, mamy nadzieję, że tym razem serwer się nie wywróci, jak pogram przez pięć minut. Ja nie wiem, czemu tak się dzieje. Byłoby o wiele lepiej, gdyby to się nie działo właśnie, bo <laughs> za bardzo normalnie nie można grać, bo jak dołączasz na jakiś serwer z tymi custom broniami, jest taka loteria, czy serwer się skraszuje, czy nie. Uwaga, uwaga, o, nie kraszuje się, o, a teraz się skraszało, no i koniec. Właśnie taka loteria jest zawsze, mi, mi to się nie podoba, powinni to naprawić. To jest dość duży problem, bo to nie tylko mi się kraszuje, to nie jest to tak, że mój internet, nie wiem, wysiada, to po prostu cały serwer idzie bye bye. Rozwalę ten teleporter moimi pięściami, ten dispenser też, put dispenser. O nie! Ja nie wiem, jak ja tego żołnierza nie trafiłem z mojego <laughs> shotguna. Ja często właśnie tak mam, jak gram snajperem albo jak w ogóle w cokolwiek gram. Mam celownik idealnie na gościu, nie? I nagle robię jakiegoś flika myszką, taki ruch szybki w prawo albo w lewo, do góry, w dół, jakieś wiecie. Załóżmy, że te drzwi to typ, ja robię takie coś. Dlaczego? Albo jak snajperem gram, mam tak często, mam, mam, mam celownik na głowie typa i robię takie coś.
Dlaczego? Ja, ja nie wiem, to ja mam tak we wszystkich strzelankach, nie wiem, ja panikuję, jak próbuję strzelić. Ja nie wiem czemu. Ja gram w strzelanki całe życie, ale jak strzelam do kogoś, to panikuję, ja nie wiem dlaczego. O, zobaczcie, moje działko, które tutaj postawiłem, jest na poziomie drugim już, bo ten, jak ja zadaję komuś damage, to to ulepsza moje działko. W ciekawy sposób to działa, muszę przyznać. Tylko właśnie zostało zniszczone, bo jestem głupi i nie pomyślałem. Ten damage, by the way. Jezu, za dużo tu się dzieje, ja nie wiem, o co chodzi. Ja ostatnio nie grałem tych customowych broni, ja się odzwyczaiłem. Odzwyczaiłem się od tego chaosu. Nie, wiecie co, ja spróbuję inną broń na pierwszy slot. Co tutaj jest jeszcze takie śmieszne i czym nie grałem? Tym chyba nie grałem. Widziałem, jak dużo osób gra tym Frontier Justice'em tutaj. A na drugi slot wezmę... Nie wiem co. To? Nie wiem. Wywaliło serwer. Nie, wiecie co, ja kończę ten odcinek, mam to gdzieś, naprawdę. Jeśli ja mam grać, jeśli ja mam czekać, aż mi się pobierze mapa pół godziny, nie no, może przesadzam, mapy mi się tak średnio pobierają osiem minut, a ja pobrałem mapy, ja wgrałem mapy i działało przez jeden dzień, a następny dzień znowu nie działa. I znowu muszę pobierać i wgrywać, ale nie wiem, czy wtedy działa, bo nie testowałem tego, nie chce mi się, mam dość. Chciałem nagrać filmik z Team Fortress dwa Classic, ale gra powiedziała nie. Proszę bardzo, nazwę na filmik mam. Mam to gdzieś. Przez bliżej nieokreślony czas nie będzie filmików z T F dwa Classic, dopóki nie naprawią tego, albo ja nie znajdę sposobu na naprawienie tych map. Wgrywania się tych map, bo jeśli... Ja, naj, najgorsze jest to, że mapy się tak długo wgrywają, bo gdybym ja po prostu od razu mógł dołączać, jak serwer się crashuje, to mi, to mi nic za bardzo nie robi, ja bym się do tego przyzwyczaił. Najgorsze jest to czekanie, aż mapa się pobierze. Nie wiem, czemu one się tak długo pobierają, to są dosłownie te same mapy, co są w podstawowej grze, ale one się tak długo pobierają, że to jest masakra jakaś. Ale dobra, ja będę się z wami żegnał, sorry, że taki krótki filmik i taki nudny filmik, taki beznadziejny filmik i... Ogólnie przepraszam, <laughs> ale no ja, ja mam, ja, ja, nie, ostatnio mi nic nie wychodzi, ja, ja, ja się, ja, cześć.